Witajcie w kolejnym odcinku dotyczącym gry strategicznej Stara Waśń. Ten odcinek będzie podzielony na dwie części. Pierwsza część będzie dotyczyła aktualizacji z numerkiem 6.68, zaś druga część będzie dotyczyła trwającej rozgrywki z numerem 7. Nim przejdę do omawiania tematów, chciałbym zachęcić standardowo do subskrypcji tego kanału, zostawienia komentarzy i lajkowania. Dziękuję ślicznie za pomoc w promocji tego kanału. A zatem aktualizacja. Pierwszy punkt. Poprawka. Poprawiona została Walhalla w świecie mgły o przywoływanie wojów, komunikaty i dodane zostały limity z baraków koszar. To jest aktualizacja dość dawno, którą poczyniłem, to prawie 3 tygodnie temu, bo tak ostatni film właśnie był gdzieś poczyniony z 3 tygodnie temu. No tutaj mam akurat uruchomioną i tu chyba chodziło, chociaż tu jeszcze będą poprawki, że jak wybieramy, że jak nie mamy na przykład któryś z tych limitów, czy limity są przekroczone, po prostu nie będzie wyświetlane. Komunikaty, tak jak tutaj widać właśnie na ten taki kolor aqua, jest ich więcej. Głównie mniej więcej o to tutaj chodziło, że możemy sobie tutaj po prostu dobierać. Ja wiem, że na samym początku tutaj ta Walhalla troszeczkę wygenerowała problemów, ale mi się wydaje, że chyba już się przyzwyczailiście, już jest git, jeśli chodzi o ten temat. Drugi punkt, poprawka. Poprawione zostały limity w Borrmgle trudu przy majstrowaniu wojów. Tak, to chodziło dokładnie o te limity. O, przepraszam, to nie tu. Dokładnie o te limity tutaj chodziło. Akurat tutaj w tej chwili nie mam żadnych tutaj przekroczonych limitów, ale one są połączone dokładnie, były połączone z koszarami, bo pierwszy punkt właśnie dotyczył, że w Midgardzie, jak mamy tutaj koszary, to mamy tutaj ten nasz limit nawojów i on dokładnie obowiązuje też naszą Bormgłę trudu i majstrowanie wojów. Ja wiem, że tutaj jakby troszeczkę był temat taki dość kłopotliwy, czy też dyskusyjny, bo niektórzy gracze jednak oczekiwali, żeby Bormgła trudu działała bez limitów na koszary, ale chodzi tylko i wyłącznie o to, że my tych wojów po prostu majstrujemy, czy jakby my tworzymy ich, a najemnicy to są wojowie, którzy przybywają nie wiadomo skąd. I dlatego jest ta różnica, że akurat najemnicy, czyli z świata wody, ciągle nie mają tych, nie dotyczy ich limity, a właśnie tych wojów, których my majstrujemy, to po prostu te limity dotyczą. Nie zależy w jaki sposób, czy ich powołujemy, czy właśnie w Bormgle trudu, czy w koszarach i barakach. Trzeci punkt. Zmiana. Do żertwy świątyni, z której pozyskujemy magiczny przedmiot numer 1, dodany został limit. Tak, to było coś takiego, że to było chyba wręcz wskazane i oczekiwane ze względu na to, że Ze względu na to, że ta cała żertwa, czyli tutaj, niektórzy gracze popadli w taki ślepy zaułek, a mianowicie na samym początku rozgrywki, jak już mieli drakary, statki, czy też dżonki, chociaż jeszcze Mongołów nie mamy, statki, to łodzie, przepraszam, to w tym momencie oni po prostu płynęli po magiczny przedmiot numer 1, po to, żeby po prostu dahabary zawsze mieć ten przedmiot w dużych dość ilościach. No się okazało później w czasie rozgrywki, że tutaj fajnie gospodarkę można było podbijać tą żertwą właśnie z MP1, dlatego się pojawił tutaj limit. Limit na tą żertwę. Mamy 10 dokładnie. No troszeczkę tam się przybujałem, bo on raz został uruchomiony, a później się okazało chyba po 2 tygodniach, że nie działał, także musiałem jeszcze go poprawić. Mam nadzieję, że gracze zgłoszą mi, jeśli ten limit w jakiś sposób przestał działać. Ale wydaje mi się, że już teraz powinno być wszystko ok. Czwarty punkt. Poprawka. Poprawiony został formularz maksymalnej wartości dotyczący magicznego przedmiotu 2 w Borrmgle Trudu w zakładce Walhalla. Przed chwilą to pokazywałem, czy jak przy omawianiu drugiego punktu, że właśnie te limity, właśnie między innymi też dotyczyło tego, ten limit właśnie magicznego przedmiotu numer 2. No już tam nie będę wracał, wiadomo o co chodzi. Piąte, nowość. W głównej izbie gospody dodane zostały linki dotyczące podglądu postów z botami, bez botów lub samych botów. Dodatkowo w ustawieniach gry dodana została możliwość ustawienia domyślnego wybranego podglądu. To jest stare zgłoszenie już w zasadzie, żebym to pamiętam chyba gdzieś na początku pierwszej albo drugiej naszej rozgrywki właśnie w szóstej erze i ktoś mi zgłosił, nie wiem czy to nie był nasz Harnaś, że jak wchodzimy do gospody, to dobrze było, żeby oddzielić boty od postów graczy. A mi akurat to nie przeszkadzało w jakiś sposób, bo powiem szczerze, wchodząc do gospody i sobie rolując sobie ten cały temat, to mniej więcej wiem, jaka jest historia. Ale wiem, że kogoś może to irytować. Dlatego tutaj mamy właśnie te linki i to jest właśnie bez botów. Kiedy tu się pojawią same tylko i wyłącznie wypowiedzi graczy i same boty. Tu mam już tylko same boty. No i z botami, czyli wszystko razem. No i oczywiście tu jeszcze jest przywołane, że jeżeli wyjdziemy w ustawienia gry, to możemy, jeżeli ktoś po prostu nie chce tych botów czytać i ich rolować i tak dalej, to może sobie ustawić. Gdzie to było? Nie wiem, czy nie na samym końcu. Tak, to jest na samym końcu. Na samym końcu jest właśnie te ustawienie i to sobie ustawiamy, że domyślnie, że na przykład jak bez botów, to sobie ustawiam bez botów, czy dalej. No, w testach wyszło mi, że jest wszystko ok, wszystko działa, także powinno być w porządku. Szósty, zmiana. Wymieniona została grafika kamienia runicznego w świecie krasnoludów i dodane nowe skały określające aktywne jaskinie. W zasadzie to są jaskinie pierwszego poziomu.
To może trochę tak zdradzę, ale to prawdopodobnie będzie jeszcze wejście jakieś, jeszcze nie wiem, jak to będzie wyglądało, bo to będzie grafika, że będzie można zejść na niższy poziom w świecie krasnoludów. I w tej chwili mamy takie dwie jaskinie, które my widzimy, czyli naszą tą główną z kopalniami, z kamieniem runicznym, gdzie my po prostu się tu i z Borrmgłą trudu, gdzie my tu się przenosimy. No i oczywiście tutaj jest jaskinia obok ukryta. Właśnie te nasze porzucone leże żmija, to będzie przywołane w kolejnych aktualizacjach, a to mniej więcej tak te jaskinie wychodzą pierwszego poziomu. Prawdopodobnie może tu się jeszcze jakieś jaskinie jeszcze się pojawią, zobaczymy, jak będziemy schodzić na niższe poziomy. Ogólnie też w świecie krasnoludów już mniej więcej zostało jakby tak ostatecznie opracowane mniej więcej, jak te nasze światy będą wyglądać, jak one będą zamykane, że będą takie ramki z takim lekkim cieniem. No i mniej więcej to już w świecie krasnoludów, tak jak mówię, jako pierwszy świat, to tak graficznie jest już w miarę opanowany. Dobrze. Siódmy punkt. Zmiana. Zwiększona została ilość złota w ukrytym magazynie. Dodatkowo dodana została informacja, jak zainwestować w bezpieczną przyszłość w Starej Waśni. No, wchodzimy znowu do Midgardu. To jest tak, że kilku graczy zostało właśnie tutaj złupionych. No i okazało się, że te złoto, które my tu przetrzymujemy, jest ich było za mało. Także zostało to chyba dziesięciokrotnie, dwudziestokrotnie zwiększone, czyli tego złota mamy więcej. No i plus ten właśnie tutaj komunikat zadbaj o swoją przyszłość i zainwestuj w ukryty magazyn. Polecam w tym magazynie trzymać, a w zasadzie tutaj wszędzie trzymam na maksa wszystkie wartości. Ósme. Nowość. Utworzone zostało porzucone leże żmija w świecie krasnoludów i dodane zakładki nawigacyjne leże i pomoc. Uruchomione zostało pierwszych 8 fantów z porzuconego leża żmija. Tak naprawdę to już powinno działać w zeszłym tygodniu, w czwartek, bo taki właśnie miałem plan, no ale się nie udało. Coś tam mi jeszcze nie zadziałało właśnie w tym leżu żmija. W zasadzie tu mam możliwość dwie drogi wejścia do tego leża, zaraz drugą pokażę. A może tutaj jeszcze będzie przywołane, to może nie. No, pierwszą taką, że po prostu musimy tutaj przerolować, nam się pojawia tutaj zakładka. I ja tutaj akurat już idę drogą, bo to było w poprzednim tygodniu, kończyłem te testy, część tych testów i tutaj właśnie jest coś takiego, że mamy napisane, co my będziemy tutaj mieli, ale teraz uważajcie, bo to jest dość istotne. W ten czwartek najbliższy, czyli chwileczkę rzucę tutaj okiem na kalendarz, czyli to będzie 27 grudnia, przepraszam, 25 grudnia, bo 27 to jest sobota, 25 grudnia Będziemy mieli dostępne tak naprawdę tylko 8 punktów. I to tak, denara jeszcze nie, także sobie tam notujcie, to co teraz mówię. Będzie tak, do limitu kamieniołomów w Svartalfheimie, plus 1 do limitu będzie to. Do limitu kopalni rudy, żelaza, węgla i złota to będzie już dostępne. Do limitu przystani morskiej w świecie wody to będzie. Do limitu kamienia runicznego w Midgardzie będzie. Do limitu warsztatów w Midgardzie będzie. Do limitu ukrytych magazynów w Midgardzie to będzie. To są te 8 punktów. Pozostałe punkty będą niedostępne. Dlaczego tak jest już w ten czwartek? Ze względu na to, że popełniłem, tak jak wcześniej mówiłem, w wakacje popełniłem trochę błąd, ponieważ jak uruchamiałem Niflheim, czyli świat mgły i świat, czyli walkę o partykularze i turniej Surta, tego było za dużo. Tu praktycznie się otarłem o wręcz, może nie katastrofę, ale takie powieszenie gierki na <laughs> dłuższy okres. No bo był taki moment dość krytyczny, w zasadzie nie jeden, dość krytyczny, że tego po prostu za dużo zrobiłem. No i to jakby wyciągając z tego wnioski, no postanowiłem, że teraz po prostu będę robił krok po kroczku. Wolę ten kroczek mały, żeby on po prostu dłużej trwał, niż od razu po prostu rzucić się na głęboką wodę i potem się okazać, że kurna cofka będzie kosztowała większe problemy i tak dalej. Także po prostu robimy to małymi krokami. Mamy tutaj, pamiętajcie o tym, że w porzuconym leżu żmija mamy tylko i wyłącznie aktywnych 8 punktów, czyli bez pierwszego punktu i następne 8, które tutaj są na liście, to są. Czyli jak już mamy limit do ilości bitew, tego i poniżej tego nie będzie. Tak samo nie będzie jeszcze denara starowaśniowego. Jak wszystko teraz pójdzie w ten czwartek, czyli 25 grudnia, jeśli wszystko się okaże, że jest ok, będę uruchamiał kolejne punkty tutaj przywoływane i po prostu będziemy tam sobie testować. Znaczy w zasadzie ja będę testował, ale też będę patrzył właśnie, jak mniej więcej wam to wychodzi. Także i teraz tak, ta aktualizacja, no wydaje się, że nie jest duża, ale ona jest naprawdę gigantyczna, ponieważ w drogowskazie, i to jest właśnie ten element, to jest drugie wejście do naszego porzuconego leża żmija w świecie krasnoludów. Dziewiąty punkt, nowość. W drogowskazie od 7 poziomu włości widoczny będzie tygodniowy kalendarz dotyczący planów. Aktualnie aktywny jest tylko żmijczar dotyczący czwartku. Żmijczar, no tak nazywany na świecie Starej Waśni jest czwartek nazywany od teraz. <laughs> Także już będziecie się mogli się domyślić, że każdy dzień tygodnia będzie nazwany inaczej. Także mamy ten kalendarz tutaj, w tej chwili mamy poniedziałek, jak widać, wszystko na znak zapytania, a żmijczar mamy tutaj. I w tym momencie, jeżeli teraz jest on jest akurat nieaktywny, ale jak będzie czwartek i będzie ten żmijczar, czyli czwartek aktywny, jak tu klikniemy, dokładnie nas przekieruje do zakładki porzuconego leża żmija w świecie krasnoludów. I teraz dlaczego ta aktualizacja jest gigantyczna? Tak naprawdę to, co robiłem w wakacje, czyli walki o partykularze i turniej Surta, No to są o wiele mniejsze niż teraz. Tu będzie tu ładowane, że w każdym tygodniu będzie, każdym dni tygodnia, czyli 7, będzie takich 7, jakby to powiedzieć, eventów, chyba eventów, gdzie będziemy mogli zdobyć różnych fajnych tematów, które będą dopalać nam gospodarkę. Dobrze, to by było to, także liczę na Waszą pomoc, że będziecie szybciutko mi tutaj informować, jeżeli coś się wydarzy nie tak. 10. punkt, nowość. Uzupełniona została informacja w Twojej chacie w pomocy dotyczącej 7. poziomu o leże żmija i kalendarz ten dzień. To jest prosta aktualizacja. Wbijam się do głównej chaty. I to jest, chodzi o naszą pomoc. Jak wejdziemy na ten siódmy poziom naszej wiochy, to właśnie to jest siódmy i ósmy punkt, że w Svartalfheimie dostępne porzucone leże, jest dostępne leże żmija i w drogowskazie dostępny kalendarz ten dzień. Dobrze, to było wszystko, jeśli chodzi o pierwszą część naszego filmu. I co? I teraz przechodzimy do naszej rozgrywki. Akurat w tej chwili trwają walki o partykularze. Ja standardowo w ramach sprawdzenia, czy wszystko jest ok, to standardowo zdobyłem partykularz z Bidy i drugi partykularz z Mory, czyli ten najsilniejszy. O około 4 kilo wojów straciłem teraz, walcząc o ten partykularz z Mory, czyli trzeciego poziomu. Tak naprawdę straciłem to większość to łuczników i toporników, także zero straty wielkiej. Także tutaj gracze zdobywają partykularze. Może teraz rzucimy okiem, kto tutaj i jakie partykularze już zdobył, jak rody się mają co do partykularzy. No dobrze, i tak, nasz ród ma już 7 partykularzy na koncie, Słowianie mają 9, gratulacje. Zadruga ma 9, a tu może jeszcze taką wrzutkę zrobię, bo poprzednio oni zdobyli tylko jeden partykularz. Przyznam się, że myślałem, że... bo wtedy to się pokryło jak gdyby z turniejem Surta. No i byłem pewny, że większość graczy następny dzień właśnie poleci na turniej Surta i myślałem, że właśnie Zadruga w tym momencie poszaleje troszeczkę o partykularze. No faktycznie dużo partykularzy zostało osłabionych zbrojnie, no ale Zadruga nie uderzyła. Ale już myślałem, że bo mieli w poprzednim razem tylko jeden partykularz zdobyty, teraz mają 9. Także już widzę, strategię zmienili. No i mamy 8 usetów, czyli jak widać Słowianie i Zadruga idą łeb w łeb, jeśli chodzi o partykularze. No, nasz klan ma najmniej. No dobra, popatrzmy teraz to, co jest najfajniejsze, <laughs> czyli na naszą topkę. Mamy Monalizę.
Na pierwszym miejscu od dłuższego, dłuższego czasu. Mona Lisa jest pierwsza, praktycznie niezagrożona. Na drugim miejscu jest Crash, wielkie gratulacje. I trzecie miejsce Ulanowski, wielkie gratulacje. No i później mamy właśnie tego poziomu 10, mamy Fedę, Misza, Kleopatra i Virtual. No, czyli cała czołówka, silni gracze. Także mam nadzieję, że jeszcze coś się wydarzy tutaj, jak będzie na tym 10. poziomie, coraz więcej nas tam będzie. I zaczną nam mgły znikać, <laughs> które nie dopilnujemy. Zobaczymy, co będzie się działo. Na 9. poziomie mamy Chocimira, Adgaro, Mieszko, to jest Edstring, to jest mój, Rolf Brodaty, Bergwin, Wujomir, Zabro, Jupa, Pulasa, Sigurd Porywczy, Esgorod Stary, Wojti, Gromek, Makenobi, Juraj, Kiar, Kaladan, Burza i Bolemir do 27 miejsca. Przepraszam, to jest wszystko poziom 9. Na 8 poziomie mamy Ragnara, Rozmaryn, Ligię, Assassino i Olafa. Poziom 7 Księżniczka i Oswald. Oswald idzie całkiem nieźle, to jest nowy gracz zupełnie. Jak widzicie, 6, 5, 4 i 3 poziom, już tu nikogo nie mamy. Na poziomie drugim mamy Ebbę. Wiem, że Ebba się loguje. Loguje się, coś tu klika, trzymam kciuki. Poziom pierwszy, Karos się całkiem niedawno zalogował. Wydawało się, że pójdzie, bo 42 tysiące punktów zdobył. A, chyba jednak gra się nie spodobała <laughs> i zaniechał gry. Szkoda, wielka szkoda. Dobrze, to by było wszystko, jeśli chodzi o naszą rozgrywkę. Spraw organizacyjnych tutaj nie będę poruszał. Na poprzednim filmie na szorcie widzieliście na YouTubie, że gracze, którzy już mogą jak gdyby przekuć denary starowaśniowe na upominki. Oczywiście zapraszam, na razie nikt tutaj nie przysłał, że coś tam chce przekuwać, chociaż Wujomir już powinien, ze względu na to, że ma 10 denarów uzbieranych, ja też będę go ścigał. No tak mówię, staram się, żeby po prostu powyżej 10 denarów tutaj gracze nie mieli w swoim portfelu tych uzbieranych denarów starowaśniowych i przy 10 już przekuwali to na upominek. Dobrze, to by było na tyle na ten film po dłuższej przerwie. Standardowo na koniec chciałbym zachęcić do subskrypcji tego kanału, zostawienia komentarzy, lajkowania. Oczywiście, jeśli o czymś zapomniałem, macie jakiekolwiek pytania, piszcie w komentarzach. I co? Do zaklikania w gospodzie i wracamy do walki o partykularze. Pozdrawiam serdecznie.